Każda chwila ważna jest, nic nie jest tak złe, jak chciałoby chcieć. Każda chwila.
Jest to przyjemność, bo człowiek ma świadomość, w jakim celu to robi. I nie często się zdarza, znaczy często się zdarza odwrotnie, że robi się coś, co nie do końca jest zgodne z jakimiś moimi zainteresowaniami. Różnie bywa w zawodzie operatora. A tutaj jak tylko Magda Łazarkiewicz powiedziała mi, że jest taki pomysł, to po prostu wiem, że to jest banalne powiedzieć z przyjemnością, ale z ogromną radością i z wielką chęcią. Zresztą mam takie szczęście, że parę razy udało mi się brać udział w jakichś właśnie <clears throat> spotach reklamowych, takich społecznych. A to jest troszkę inna rzecz, bo to jest teledysk w sumie. Ale też specyficzny teledysk, który ma swoje trochę inną zasadę. Łatwość polega na tym, że jednak te miejsca, te obiekty, te sytuacje, które są wymyślone w scenariuszu, <clears throat> są jakby zawodowo do ogarnięcia. To nie jest jakieś rzecz, którą nigdy nie robiłem, nie mogę sobie poradzić. W tym sensie to jest łatwe, ale <clears throat> za każdym razem jak podchodzę do kamery i jak myślę o ujęciu, to <clears throat> staram się pamiętać o tym, czemu to ma służyć, prawda? Znaczy, a z drugiej strony też staram się nie obciążać się tym zanadto. Mówię, nie, muszę być sobą, patrzeć na to i przełamywać to przez siebie. I chyba tak będzie najlepiej, jeżeli będę jakby adekwatny własnym odczuciom. Także w pewnym sensie myślę o jakby szczytnym celu, o jakby ciężarze tego, bo to jest w pewnym sensie, tak można to nazwać, ale <clears throat> potem bardzo szybko to jakby odstawiam na bok i mówię, muszę być sobą, muszę być skupiony, muszę oddać wszystko to, co czuję i widzę do kadru, do obrazu.
Każda chwila dobra jest, nadzieja, co wciąż żyje w nas. Każda chwila.
To jest dla mnie fantastyczne wyzwanie. Uważam, że to, co dzieje się wokół ruchu hospicyjnego w Polsce, jest naprawdę rzeczą, którą z całego serca chciałabym wesprzeć swoją skromną działalnością <laughs> twórczą. To jest absolutny ewenement w skali naszego kraju, że wokół tego ruchu zebrało się tak wiele wspaniałych ludzi, którzy poświęcają swój czas i energię na to, żeby ten ruch budować.
Jednocześnie, i to, co mnie w tym uderza, wykonują oni też wielką pracę pedagogiczną. I to jest w ogóle nie do przecenienia, wydaje mi się, to co się dzieje w związku z całym ruchem wolontariuszy, którzy wspierają działalność hospicjów. To, co jest uderzające w tych wszystkich rozmowach, które przeprowadziłam w czasie naszych kontaktów z wolontariuszami, to jest ta jakaś niesamowita energia, z którą ci młodzi ludzie przychodzą, przeważnie młodzi ludzie, a jednocześnie to, co się też powtarza w tych wypowiedziach, to odnajdują jakby taką właściwą hierarchię wartości i też uczą się jakby smakować życie w każdej chwili, w każdym momencie. To jest niezwykłe w naszych realiach, w których niestety śmierć jest tematem tabu, jest tematem zepchniętym na margines naszego życia. W bardzo niewielu miejscach mówi się o tym w sposób mądry, głęboki. W bardzo wielu miejscach podejmuje się ten temat w sposób otwarty, nie uciekając od niego, nie spychając właśnie w jakiś ciemny kąt za ten przysłowiowy szpitalny parawan. To, czego uczymy się w kontakcie z ruchem hospicyjnym, to jest wielka i podstawowa mądrość polegająca na tym, że śmierć jest częścią życia, że każdy człowiek musi się zmierzyć z tym tematem i że w jakimś sensie, podchodząc do tego tematu świadomie, jak gdyby też w jakimś sensie odkrywa czy buduje swoją drogę do śmierci, swojej własnej, której przecież nikt za nas nie przeżyje. To jest nasze doświadczenie, tylko nasze. Ale to, co jest też niesamowite, wydaje mi się, co odnajduję w tym ruchu, to jest wielka troska i staranie o to, żeby pomagać też ludziom, którzy zostają, którzy są osieroceni przez swoich bliskich, bo to jest w ogóle taki temat, z którym przeważnie nie umiemy sobie radzić i od którego uciekamy, odwracamy się od bólu ludzi, którzy stracili swoich bliskich, a przecież oni potrzebują wsparcia, oni potrzebują właśnie opieki, oni potrzebują serdeczności, oni potrzebują mówienia o swoich przeżyciach. Ja wiem o tym najlepiej, ponieważ sama niedawno przeżyłam tragedię osobistą, stratę kogoś bardzo bliskiego i właśnie pomoc ludzi najbliższych z kręgu przyjaciół, rodziny, właśnie ludzi, którzy otoczyli mnie bardzo Troskliwą opieką i takim wsparciem duchowym no, pozwala mi jakoś się z tym tematem zmierzyć. Ale oczywiście trzeba ludzi uczyć tego, bo to nie jest wiedza, z którą przychodzimy na świat. Trzeba im wskazywać pewne, podpowiadać pewne sposoby zachowań. Trzeba tego uczyć. Normalnie, tak jak uczy się innych rzeczy. Tak jak uczy się zachowania przy stole <laughs> dzieci, sposobu wysławiania się i tak dalej, i tak dalej. Tak jak uczy się czytania. Trzeba tego ludzi nauczyć. To jest wielki trud i praca, którą podejmuje ruch hospicyjny. No, jestem bardzo szczęśliwa, że mogę wesprzeć ten ruch i zrobić coś dla Fundacji Hospicyjnej. Mamy nadzieję, że ten wideoklip, nad którym pracujemy, będzie dziełem spełnionym, udanym i że przede wszystkim on właśnie spełni taką funkcję, o którą nam chodzi, to znaczy, żeby po pierwsze pokazał, że hospicja to są właśnie miejsca, w których paradoksalnie toczy się życie, tętni życie, że to jest jakiś etap w życiu człowieka, ale że wokół tego skupionych jest mnóstwo ludzi, którzy wkładają w to mnóstwo serca, wysiłku i trudu, żeby jak najstaranniej opiekować się ludźmi terminalnie chorymi. Stworzyć wrażenie w to, w jaki sposób przeżywa się ostatnie chwile życia, ta jakość życia powinna być bardzo starannie pielęgnowana. W tym trudnym momencie odchodzenia liczy się jakość życia, prawda? Liczy się to, co jest właśnie bliskością, porozumieniem, co jest uśmiechem, co jest serdecznością pomiędzy ludźmi, co jest odgonieniem bólu, cierpienia i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli ten nasz wideoklip chociaż troszkę takich refleksji wzbudzi w ludziach, no to będziemy bardzo szczęśliwi, że nam się to udało.
Kiedy czas pogania wciąż, gdy za krótkie chcą być dni, gdy się noc kojarzy źle, bo odchodzi znowu.